Dobry dzień. Bardzo nas cieszą 3 punkty, tym bardziej, że prawie 10-letnia seria bez zwycięstwa Górnika no już trochę była zbyt długa, dlatego trzeba było przerwać tą passę. Spodziewaliśmy się bardzo trudnego meczu. Szanujemy przeciwnika i tak też to wyglądało. Zdobyte bramki ułożyły nam grę i praktycznie można powiedzieć od pierwszej minuty narzuciliśmy swój styl gry. Widzew jest drużyną dobrze zorganizowaną, jeżeli chodzi o rozegranie piłki, również w grze defensywnej. Natomiast my szukaliśmy różnych sposobów do tego, żeby tą obronę rozmontować. I tak też się to wydarzyło do przerwy, zarówno po akcjach, które umożliwiały wyjście na pozycję, jak i również grę wysokim pressingiem. Gra wysokim pressingiem również przynosi efekty bramkowe, jak sami widzieliśmy, i myślę, że ten wysiłek, który zawodnicy włożyli w dzisiejszy mecz, bardzo się opłacił. Druga połowa, pieczątka, która pozwoliła nam już spokojnie doprowadzić do tego, że te 3 punkty stały się bardzo realne. Brawa dla zawodników właśnie za tą konsekwencję, za upór. Ten mecz nie był lekki, łatwy i przyjemny. Zawodnicy doskonale o tym wiedzą. Wiele zdrowia zostawili i myślę, że właśnie za to należą im się pochwały. A co do już poprawy jakości naszej gry, to oczywiście będziemy myśleć, jak to zrobić, jak to poprawić, żeby w następnym meczu ta gra wyglądała nasza jeszcze lepiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz czas na pytania z Państwa strony. Mikrofon jest do dyspozycji. Bardzo proszę, jeżeli takowe są. Robert Blesiński, Przegląd Sportowy.
Nie, nie. Nie był to uraz, natomiast zawodnicy mają określone zadania, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Dlatego też taka była moja decyzja, aby wszedł Łukasz Madej i Łukasz Madej otrzymał właśnie tą szansę.
Wojciech Filipiak, Sport, bardzo proszę.
Ja w tej samej sprawie, bo obie zmiany, znaczy ta i ta zmiana Zachary były dosyć nietypowe. Domyślam się, że zmiana strzelca gola była przygotowana wcześniej, prawda? On zszedł zaraz po strzeleniu bramki.
Zrezygnował pan już z niego wcześniej, że sądząc, że nic nie zrobi? Jaka była motywacja tej zmiany?
Cały czas wierzę w to, że zawodnicy będą grali dla drużyny i spełnią nasze oczekiwania. Dlatego też Mati Zachara dostaje szansę w każdym meczu od początku. Bardzo dużo zdrowia dzisiejszy mecz go kosztował i również decyzja o zmianie była już wcześniej podjęta. Natomiast no, ten timing był dla Matiego fantastyczny. Strzelił bramkę, przełamał tą niemoc strzelecką i mógł spokojnie zejść i zebrać gratulacje.
Bardzo proszę, kolejne pytania. Dziękuję za pierwszą.
Jeszcze jedno pytanie, panie trenerze.
Bardzo proszę, Bartosz Żurawicz.
Chciałbym podpytać, jak duży udział w tym dzisiejszym sukcesie Górnika miała za duża nerwowość Widzewa Łódź dzisiaj w defensywie, szczególnie w tych pierwszych minutach. I czy spodziewał się pan, że po dwóch udanych kolejkach Widzewa to tak łatwo będzie pana zawodnikom szturmować bramkę łódzką?
Tak jak już wcześniej powiedziałem, nie był to mecz lekki, łatwy i przyjemny, jak mnie pan słucha. Dlatego też moja opinia jest inna. Wynik tak, wynik wskazywałby na to, natomiast zupełnie to inaczej wygląda z płyty boiska. To myśmy starali się właśnie wymuszać te błędy na przeciwniku. To nie jest tak, że Widzew popełniał błędy tak sobie. Trzeba grać agresywnie, trzeba również stosować pewne warianty gry obronnej już na połowie przeciwnika i myśmy to stosowali. Stąd między innymi bardzo dużo odbiorów już w strefie obronnej przeciwnika i nasze sytuacje. Tak jak powiedziałem, jest to jeden z elementów naszej gry i to stosujemy, to ćwiczymy. Dzisiaj akurat powiodło się, bo właśnie po takim wysokim pressingu przeciwnik sam sobie bramkę strzelił.
Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dużo błędów z naszej strony, szczególnie w pierwszej połowie. Myślę, że jak strzeliśmy sobie tą bramkę drugą sami, to na pewno był to bardzo trudny moment dla nas i miałem nadzieję, że po tej pierwszej bramce drużyna zaczyna stwarzać sytuację, coś się pozytywnego dzieje i przytrafił się ten błąd. Na pewno to nas mocno spięło. Zresztą graliśmy od początku bardzo nerwowo i nie wiem dlaczego aż tak nerwowo, bo sami stworzyliśmy Górnikowi tych sytuacji dużo i próbowaliśmy to zmienić w przerwie, ale no, dzisiaj od najstarszych zawodników do najmłodszych nam się przytrafiały po prostu błędy. Niektórym tych błędów no, cała masa i dlatego tak to wyglądało. Na pewno z sytuacji, które też stworzyliśmy, bo na pewno za to zespół też mogę gdzieś tam powiedzieć, że to był jakiś plus, ale nic dzisiaj nie mogliśmy strzelić, nic nam nie chciało tutaj wpaść do bramki. Liczyliśmy na tą bramkę taką kontaktową, która by mogła coś zmienić. No, nie udało się, pracujemy dalej, nie załamujemy rąk, wiemy, ile roboty przed nami.